Siema, siema ludzie, hello people. Szybko meczyk. Czekaj, co ta kamera tak jest jakoś... O! A nie, była dobrze w sumie, ja tylko, że ja tak źle siedzę. Dobra, o kurwa! <laughs> Piękny spierdolej na początku. No cóż, takie życie, dobra. Lecimy dalej. Kurde, co on tak szybko? O, dzisiaj to tak mnie boli, cały dzień mam zgagę. No dobra, nie mam siły aż nawet grać, ale dobra, już przejdziemy szybko to. Ten meczyk. No jestem taki bez siły, bez kitu. Ja pierdolę, no nie wierzę, co on zrobił, ty. Jakim cudem? No ja już poddaję ten mecz. Nie wiem, jakoś do dupy mi się z nimi gra. Jest mi za gorąco i w ogóle. Chcę iść do domu, umyć się, zjeść coś i chuj. Dobra, przegraliśmy już. Ręce mi się od czegoś kleją, kurwa. Nie wiem, czy OBS-a źle nie włączyłem, bo jakoś też muli strasznie. Gra. O, już przegrane jest. No, na pewno przegrane. Nie ma co się poddawać, wszystko jest możliwe w Rocket League'u. Jeszcze tam chyba pomagają ci niebiescy.
Nie, no już mi głowa dzisiaj nie robi. Nie dość, że praca na słońcu. Za długo, brzuch mnie boli, mam zgagę, kurwa, jakiś refluks żołądka i spać mi się chce. No masakra. Przegrany na bank, dobra. Trudno się mówi. Jeszcze muszę kupę rzeczy zrobić w pokoju, ja pierdolę, jak mi się nie chce. A nie ma, że się nie chce, trzeba. Dobra, poddajemy się, kurwa, szybciej będzie. Ach, nikt się nie zgodził, no. No cóż. Trzeba lecieć dalej. Super. Lol. To było fajne. No, nareszcie. No to będzie chyba najkrótszy meczyk w historii, ludzie. No ale trudno, nie ma już co grać. Dobra, na razie.